Witajcie po dość długiej przerwie spowodowanej pogodą. Niczego nie nagrywałem, bo robiłem różne porządkowe prace koło gospodarstwa, więc uznałem, że nie ma sensu czegoś takiego tam nagrywać na siłę, aby tylko było. Jak widzicie, jesteśmy na polu pszenicy. Wykonuję zabieg przeciwko chwastom. Stosuję tutaj na tym polu, w sumie na wszystkich polach, będzie dany glin w dawce zależnie od kawałka 7-8 gram na hektar do 10. Dodatkowo Expert Med w dawce 0,35 kg na hektar oraz diflanil, czy tam diflufenikan w dawce 0,12 litra na hektar. Tutaj na tym kawałku mam zasiane dwie odmiany, tak do tej wierzby powiedzmy, tu od prawej strony jest Tacitus, 150 kg na hektar był wysiewany, czyli obsada powinna wynosić około 350 roślin na hektar, a od tego drzewa w lewą stronę jest zasiany Julius, 140 kg na hektar, czyli około 280-290 roślin na metrze. Jak widzicie, nie licząc tych gliniastych górek, które są troszkę łyse, praktycznie no, w obsadzie nie widać żadnej różnicy, żeby tutaj Tacitus był w większej ilości wysiewany. Widzicie, zboże ładnie się ładnie wygląda, w sumie już się krzewi zależnie od, że tak powiem, stanowiska, od terminu siewu. Zboża mają 2-3 rozkrzewienia, więc to jest tak naprawdę ostatni moment, to już jest w sumie za późno na oprysk według etykiety. No nie było warunków do wykonywania zabiegów, więc teraz dopiero jadę. Jak wiecie, tutaj siew był, o ile dobrze pamiętam, 10 września wykonany. Widać samosiewy rzepaku są, gdzieniegdzie samosiewy grochu są, wiołek, przytulia się trafia, w dołkach troszkę bardziej mokrych zaczęła troszkę pojawiać się miotła. Także no, zabieg jest jak najbardziej konieczny, aczkolwiek troszkę obawiam się tego, czy nie będzie nocy przymrozków. Dziś rano było delikatnie zabielone pola, więc jakiś tam przymrozek był, aczkolwiek termometr pokazywał mi 3-4 stopnie. Gdzieś tam około było 6:30 rano, nad ranem, jak sprawdzałem.
Dzisiaj według pogody ma być 3-4 stopnie w nocy, nad ranem mają być 2, więc możliwe, że też będzie przymrozek. No, teoretycznie zaraz nie powinno się nic stać, mamy 14:45, gdzieś za pół godziny powinienem skończyć zabiegi, czyli będzie tam pół do czwartej powiedzmy. Więc troszkę tego czasu jeszcze do wieczora, do tych przymrozków, do wieczora, do tych rannych przymrozków w sumie minie. No więc mam nadzieję, że się żadnych efektów ubocznych nie będzie. Tutaj mam na myśli to, że nie będzie żadnych przypaleń na pszenicy oraz to, że chwasty po prostu znikną z pola. Za chwilę, jak dojadę do końca pola, czy nawet wcześniej, wyłączę kamerkę i przeniesiemy się na drugie pole, gdzie wysiewałem Juliusa i zamykałem co trzecią redlicę. Zobaczycie, jak to wygląda, dość ciekawie, rzekłbym nawet śmiesznie. Jak na razie to wygląda, ale pszenica sama w sobie, jeżeli chodzi o rośliny, wygląda naprawdę fajnie, ładnie. Co prawda efekt dopiero będzie widoczny za jakiś czas. Wiosną czy tam później, dopiero po wykłoszeniu, ten jakby właściwy efekt zakrycia tych międzyrzeci, rozkrzewienia się pszenicy. Ale już teraz wygląda to na pewno inaczej niż na reszcie pól. Już gdzieś mnie tam jakieś głosy słyszałem, doszły do mnie, że nie widziałem, jak siałem, miałem zapchane redlice i dlatego to wygląda tak, jak wygląda. Sami zobaczycie, ocenicie. Także do zobaczenia za chwilę. Witajcie z powrotem. Tak jak mówiłem, jesteśmy teraz na polu, gdzie siałem Juliusa, zamykając co trzecią redlicę. Tak to wygląda. Z początku wyglądało to jeszcze śmieszniej. Teraz już zaczyna to naprawdę wyglądać ciekawie. Tak jak mówiłem, pszenica tutaj, no zresztą, to jak widać później na pewno zrobię jakiś materiał, filmik z lustracji. Trzeba będzie policzyć obsadę, żeby wiedzieć, jak to wygląda przed zimą, potem żeby policzyć sobie po zimie, wiosną, jakie mamy straty na metrze. Także to wszystko jeszcze przed nami. Znowu słup minę i będziemy dalej dywagować. O, ciach. Ach, nie w tę mańkę.
O, cyk, cyk, jedziemy dalej. Tak jak widzicie, na razie jeszcze nie widać. Teraz widać będzie dawka wody na hektar 160 litrów. Tak jak mówiłem, widzę to po rzepaku, że te zmniejszone dawki wody w żaden sposób negatywnie nie wpływają na efektywność działania, skuteczność działania środków ochrony, dlatego mam takie kawałki tak porobione, że tak powiem, pszenice, czy tam kawałki pól, że akurat teraz jak zrobię sobie 160 litrów na hektar, to cały kawałek robię na raz, nie muszę zjeżdżać do domu, żeby się dotankować i jechać jeszcze raz. Jest to oszczędność czasu, ale i również wody. Teoretycznie powinna się zwiększyć również skuteczność działania samych środków, ponieważ dając daną ilość środka przy mniejszej ilości cieczy wody, zwiększam jego stężenie. Dlatego powinien on być teoretycznie działać skuteczniej, pod warunkiem, że zabieg jest wykonywany w optymalnych warunkach, czyli przy wysokiej wilgotności powietrza, w miarę niskiej, ale na tyle wysokiej, żeby zabieg działał temperaturze powietrza, no i przy jak najmniejszym wietrze. No, prawie wszystkie czynniki są spełnione z wyjątkiem temperatury, co wspomniałem ostatnio. Zobaczymy. I troszkę widzę, teraz zaczęło nawet wiać, co wcześniej tego nie było. No ale jak do tej pory reszta zabiegów, które wykonywałem przy takiej ilości wody, była skuteczna, więc tutaj powinno być to samo. Dlaczego zabiegi jesienią? No, z wyjątkiem zeszłego roku zawsze odbywało się, że tak powiem, zabiegi jesienne gwarantowały wyższą skuteczność. Nigdy nie robiliśmy poprawek wiosną, gdzie niegdzie ewentualnie na miotłę poprawialiśmy od chwast i to było wszystko.
Tak mówił głoskie w piątek po południu. Czas na przemyślenia, na chwilę zaduszenie.
No, z wyjątkiem zeszłego roku, czy tam zeszłego sezonu, gdzie trzeba było jednak te zabiegi poprawiać.
Bardziej nie przypomina Ani nie To dzisiaj 14.
Mimo wszystko uważamy, że no po prostu są one, ten zabieg jest skuteczniejszy jesienny, dodatkowo jest tańszy. Tutaj zamykamy się brutto w kwocie 100 zł na hektar, także No uważam, że jest to dobra cena, są to dobre pieniądze, niewygórowane, a mamy zboże zabezpieczone, czy tam plantacja jest zabezpieczona, szczególnie przy uprawie bezorkowej, gdzie jednak ta presja chwastów w początkowych fazach rozwojowych jest dużo większa niż w systemie tradycyjnym. No nie ma co tutaj się czarować, nie ma co ukrywać, taka jest prawda. Mimo wszystko, tak widzicie, tutaj na tym polu wschody są praktycznie stuprocentowe, równomierne. Jest gdzieniegdzie jeszcze troszkę mokro. Spadło u nas od początku października niecałe 60 litrów. Widać, od razu rośliny ruszyły. Żeby było jeszcze cieplej, to już w ogóle by tutaj było dużo, dużo inaczej by to wyglądało. Byłoby dużo lepiej. Nie ma co płakać. Jest dobrze, to co spadło, to zrobiło naprawdę dobrą robotę. Ten deszcz był strasznie potrzebny, tak jak pewnie w reszcie części, czy w innych częściach kraju macie na pewno to samo. No ładnie. Dlatego gdzieniegdzie, tak jak widzicie, jest jeszcze mokro, troszkę się kolejne robią, no ale tutaj już nie ma co czekać, tu już mi faza rozwojowa zbóż pouciekała. Dlatego no nie ma co czekać, trzeba jechać. Co prawda sieję dość rzadko, więc jeżeli chodzi o skuteczność zabiegu, jest, tak jak widzicie, jeszcze nie jest do końca, te międzyrzędzia nie są zakryte, zarówno tu, jak i na poprzednim polu, chociaż tam już naprawdę wygląda, albo inaczej, nie wygląda to tak, jakby tam było siane w tak niskiej obsadzie, ładnie te pszenice się pokrzewiły. Pozostaje pytanie jeszcze pod kątem fitotoksyczności z samej pszenicy na dane środki, z racji tego, że pszenica jest bardziej rozwinięta, większą ilość tych substancji wchłonie. No ale myślę, że już jest na tyle rozwinięta, że sobie ten jej metabolizm przerobi sobie i nie będzie jakichś tam skutków ubocznych. To by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnego razu. Na pewno za jakiś czas, jak pozwolą warunki, wybiorę się na pole, policzę obsadę, zobaczycie, jak to wygląda rzeczywiście u mnie. Będę musiał chyba poprawiać jeszcze rzepaku, który jest zasiany po jęczmieniu, na samosiewy, właśnie na jęczmień. Jakby przyszły przymrozki, to by go tam powinno, ten jęczmień sam powinien, że tak powiem, obumrzeć przez temperaturę. No ale jak przymrozków nie będzie, będzie trzeba pojechać, bo po deszczach znowu powychodziły samosiewy. A tak wygląda, ogólnie plantacje wyglądają całkiem dobrze. Jak na razie nie zauważyłem żadnych oznak zżerowania mszycy, gdzie widziałem, że w niektórych częściach kraju już się takie pojawiają. U nas na razie jest spokój. Oby jak najdłużej. Dobra, to trzymajcie się, na razie, cześć.